Ziomeczki, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Dominik. Dzisiaj z kolejnym odcineczkiem serii Slither.io. Ostatnio była aktualizacja i teraz możemy sobie wybrać skina. Tak jest. My sobie bierzemy jednookiego potworka. I fajnie by było, jakbyśmy za pierwszym razem tak przy małej ilości punktów nie zginęli. Policzy się początek. Coś mi jakieś tutaj wiadomości przyszło. O, coś tam, coś tam. No. Już trochę masy mamy, znaczy punktów. Ciągle mi się zegary myli. Chociaż nie wiem, tutaj czy to jest masa, czy to jest punkty, ale ładnie. <clears throat> Daj, gościu. Nie próbuj mnie brać. O. Chyba się z kimś ściga. Nie. Może. A, tak, dobrze, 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 dobrze. Mamy jego punkciki. Zbierzemy tam swoją masę. Punkty. Kurde, co ja ciągle mam z tą masą? Ciągle mi się zagarnia. Jeśli wiecie, jak się mówi właśnie... Napiszcie. Ale mnie ścięło. Dobra, już mamy. Gościa w pętli. Gościu chyba panikuje. Już mamy. Gościu. <clears throat> Dobra, może byśmy poszli na jakiś środek właśnie.
Jest, mamy już jakiegoś dużego nawet gościa w pętli. Jest fajnie. Coś myślę, że ten drugi gościu będzie też chciał nas wziąć pętlę. Nie, raczej nie. Kurde, gościu że robi, nie panikuje. Tak łatwo bardzo zginąć. Ja się bardziej tego... Jest, dobrze jest. Zbieramy jego punkciki. Tak jest. Mamy już trochę punkcików. Punkcik. Nie. No, mamy już trochę punktów. 20 miejsce. Jak na razie. Jest dobrze. Gościu nas chyba tutaj próbuje wziąć pętlę. Ale mi się nie uda. Ło, prawie. Nie no. No to był... O! Uda się przycisnąć. A, prawie. Dobra, czerwony, idź stąd, bo ja chcę stąd wyjść. Nie, dobra, wyszedłem. Nie chcę zginąć. Tutaj już chociaż trochę więcej widać. Ale tutaj mamy już trochę więcej mniejszych. Oho, ho.
Och. Żeby tam żadnego gościa nie było. 12. miejsce. Głupia reklama. Hit cenowy Vivus, polecam. Nie no. No a więc to był pierwszy odcinek po tej aktualizacji. I piszcie mi w komentarzach również, jakim chcielibyście, <laughs> żebym grał skinem, co ja gadam. Jakim mam grać skinem. Chyba znacie mniej więcej te wszystkie skiny. Tutaj wam jeszcze pokażę. Mi się tam to podoba, to mi przynosi szczęście. Pecha mi ten przynosi. Ten też jest fajny. No a więc to wszystkie. Żegnam się z wami. Cześć.